Ostatnia akcja meczu, gol wyrównujący dla Legii. Można tylko żałować, że sędzia doliczył cztery minuty.
No, no, sędzia ma prawo doliczyć cztery pięć minut, to, to jest, to jest jego prawo. No, e, gdzieś tam niepotrzebnie w końcówce nerwowość, bo, bo mie, mieliśmy piłkę w posiadaniu, zagranie, zagranie piłki do bramkarza i, i gdzieś piłka autowa, niepotrzebnie, bo można było spokojnie, spokojnie ten mecz wygrać.
Bramka rezerwowego Bartka Pikula mogła się jednak podobać.
No, cała drużyna pracowała na tą bramkę i uważam, że, że tutaj Bartuś fajnie się znalazł w pozycji strzeleckiej, uderzył i zdobył, zdobył bardzo ładną bramkę, za co chwała mu, chwała mu za to.
Można powiedzieć, że z gry chyba więcej dla Górnika. Więcej mieliśmy jednak tych okazji bramkowych.
No, w szczególności pierwsza połowa, bo, bo, bo była... Musimy, musimy zobaczyć na powtórce, czy tam od poprzeczki piłka się odbiła. Natomiast no, pierwsza połowa zdecydowanie, zdecydowanie tutaj żeśmy gdzieś kontrolowali pole gry, byliśmy przede wszystkim groźniejsi, groźniejsi w kontratakach, w tych sytuacjach podbramkowych.
Ale przed rewanżem mimo wszystko opty- optymizmu nie brakuje.
No nie, no dlaczego ma brakować? No, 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 to jest tak samo, tu jest jedenastu zawodników, tu jest jedenastu i jedziemy, jedziemy grać i zaprezentować się jak najlepiej, żeby, żeby yy, zagrać w finale.
Chyba musicie pogratulować albo podziękować sędziom za cztery minuty dodatkowe, tak?
Znaczy ja uważam, że to nie było dużo do, doliczonego czasu gry, ponieważ było sporo zmian w drugiej połowie, a każda zmiana to są dodatkowe sekundy, zresztą też były przerwy, więc ja bym tego w ogóle do osoby pana sędziego nie sprowadzał.
Ale końcówka dla was szczęśliwa, tak? Wynosicie, wywozicie tutaj z Zabrza remis.
Znaczy szanujemy ten remis, zdobyliśmy go, można powiedzieć, w szczęśliwych okolicznościach, gdyż w doliczonym czasie gry, aczkolwiek na pewno nie byliśmy w tym meczu drużyną gorszą. Spotkały się dwie równorzędne drużyny, które zasłużyły, żeby być w półfinale. I to, co się działo na boisku, to, to był mecz na remis. To był mecz na remis, można powiedzieć z naszej strony, że szczęśliwy, ponieważ bramka w końcówce meczu, ale bramka czy w dziewięćdziesiątej czwartej, czy w dziewięćdziesiątej, czy w pierwszej, czy w piętnastej minucie ma taką samą wartość, więc, więc z perspektywy gola, którego strzeliliśmy w minuty, w której padł ten gol, można powiedzieć, że wynik szczęśliwy, aczkolwiek oddający to, się, to, co się działo na boisku.
Nie mieliście okazji wcześniej grać z Górnikiem. Jak oceni trener ten zespół?
Yy, powiem szczerze, że już po analizach zespołu z Górnika uważałem, że to jest bardzo mocny zespół. Zresztą nie widziałem zbyt wielu meczy grupy zachodniej, aczkolwiek uważam, że ta grupa była mocniejsza od naszej grupy wschodniej.
Yy, I bardzo fajna organizacja gry, niewygodnie się gra przeciwko temu zespołowi. Gra dość oryginalnym systemem jak na yy, rozgrywki C L J, który jak widać się, się sprawdza. Bardzo fajne przejście z obrony do ataku. Zawężenie środkowej strefy boiska yy, od sześćdziesiątego metra w dół i bardzo pozytywnie mogę się o tym zespole wypowiadać.
Nie obawiał się pan wystawić tutaj Michała Trąbki, który jeszcze do niedawna grał tutaj przy Roosevelta i zdobywał wicemistrzostwo Polski z nami?
Nie, nie obawiałem się. Michał miał u nas pewną pozycję. Jest bardzo wartościowym, wartościowym zawodnikiem. Wiadomo, takie mecze czasami wychodzą super, ponieważ jest dodatkowa adrenalina, a czasami zawodnik za bardzo chce i się spala psychicznie. Więc, ale tymi kategoriami nie patrzyłem, że, że z Górnika wszedł Michał. Po prostu jest bardzo dobrym piłkarzem i zasłużył, żeby grać w pierwszym składzie.
W środę rewanż w Warszawie. Remis jeden do jednego to dobra pozycja wyjściowa dla was?
Przyjechaliśmy po zwycięstwo, aczkolwiek nie będę ukrywał, że remis to nie jest zły wynik. Jednak jesteśmy Legią Warszawa, zawsze chcemy, zawsze chcemy wygrywać, ale ten remis szanujemy. I uważam, że to nie jest zły wynik w perspektywie rewanżu.